Zadajecie pytania, jaką kupić ładowarkę do naszego samochodu elektrycznego. I bardzo często zdarza się, że niektórzy chcą kupić ładowarkę dwadzieścia dwa kilowatogodziny, no bo wiadomo, każdy chce mieć jak największą moc. Ta ładowarka służy do zmiany napięcia przemiennego, który mamy w gniazdku, do napięcia stałego, bo jak się okazuje, w baterii, w akumulatorze, który mamy w naszym samochodzie, tak naprawdę mamy napięcie stałe i musi zajść konwersja do tych najczęściej czterystu woltów właśnie po to, żeby nasz samochód rozpoczął się ładować. Sytuacja jest o tyle trudna, że niektóre samochody mają ładowarki jednofazowe, a niektóre samochody mają ładowarki trójfazowe. I, i najczęściej te ładowarki jednofazowe dają nam wysoki prąd, czyli dają te trzydzieści dwa ampery, dzięki którym będziemy mogli ładować nasz samochód z mocą około siedmiu do ośmiu kilowatów. Tu bardzo dużo zależy od napięcia, ono jednego dnia, kiedy jest gorąco, będzie miało dwieście pięćdziesiąt trzy wolty, a drugiego dnia, tak jak dzisiaj, tego słońca nie jest zbyt wiele, to napięcie może sięgać nawet dwieście dziesięć woltów. Oczywiście to napięcie też zależy od obciążenia. Będziemy obserwowali dzisiaj to, w jaki sposób to napięcie zmienia się na poszczególnych fazach. To ładowanie napięciem przemiennym i inaczej mówiąc zmiennym, akurat w moim Oplu Ampera E jest stosowane, czyli ładujemy się jednofazowo z tym napię-, z tą, z tą mocą około siedmiu do ośmiu kilowatów. A z kolei ładowarki trójfazowe korzystają równomiernie z tych szesnastu amperów zazwyczaj z każdych z trzech faz, no bo równomiernie obciążamy te trzy fazy i właśnie w momencie, kiedy mamy tą fotowoltaikę, kiedy mamy te wysokie napięcie w gniazdku, taki rodzaj ładowania jest bardzo przydatny w przypadku letnie, letniej produkcji paneli fotowoltaicznych, kiedy to napięcie jest dosyć wysokie, a my, krótko mówiąc, chcemy je obniżyć. I dzięki temu ten nasz samochód, dzięki temu użyciu ładowarki o mocy jedenastu kilowatów, ładuje się po prostu troszkę szybciej, równomiernie obciąża każdą fazę. Te ograniczenie znajduje się w samochodzie. Wy możecie sobie kupować, e, swoje, e, urządzenia do ładowania o mocy nawet dwudziestu dwóch kilowatów. Natomiast jeżeli wasz samochód nie jest do tego przystosowany, do tej mocy dwudziestu dwóch kilowatów, a z takich najpopularniejszych samochodów, które kojarzę, to jest Renault Zoe przede wszystkim i Nissan Ariya. To większość domów ma te bezpieczniki szesnastoamperowe, a jeżeli posiadacie samochody elektryczne, warto podnieść tą moc, bo wiadomo, podczas ładowania również włączamy pralkę, suszarkę, zmywarkę i warto na pewno zwiększyć te bezpieczniki do, do trzydziestu dwóch amperów właśnie po to, żeby w trakcie ładowania nie wywalały.